Oto co się dzisiaj wydarzyło w świecie kryptowalut. Fintoch, zdecentralizowany protokół finansowy, który oferował pożyczki P dwa P i usługi inwestycyjne, uciekł z ponad trzydziestoma milionami dolarów w kryptowalutach należących do inwestorów. Po ostrej krytyce ze strony społeczności dostawca portfela kryptowalut Ledger opóźnia udostępnienie swojej nowej opcji Ledger Recovery. W liście otwartym do użytkowników dyrektor generalny napisał, że firma nie wprowadzi nowej funkcji przed udostępnieniem użytkownikom otwartego kodu źródłowego. Podczas londyńskiej konferencji zorganizowanej przez Wall Street Journal Elon Musk odradza kupywanie kryptowalut i stawianie swoich oszczędności na Dogecoina. Organy regulujące Hongkongu sfinalizowały zasady, które pozwolą licencjonowanym giełdom sprzedawać kryptowaluty inwestorom detalicznym od pierwszego czerwca tego roku. Bitfinex promuje adaptację kryptowalut w Ameryce Łacińskiej. dwudziestego czwartego maja Bitfinex ujawnił nową inwestycję w jedną z największych chilijskich giełd kryptowalut OrionX.